Witam, witam, dzień dobry, z tej strony AgRoPAN. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje gospodarstwo, gospodarstwo, które dziadek mi przepisał. No i oczywiście witajcie na serii od biedactwa do rolnictwa. Oto taka maszynka Lizard Platforms. Można nią przewozić drewno i na przykład oprysk. Brony piątki dało się uratować, bo były stare i zardzewiałe, tak samo jak ten pług. Też się dało uratować. Lizard P L N czterysta trzydzieści pięć. Bardzo ładny, odnowiony. Yy, konsola ładownicza z Hammera. Yy, do Zetorka sześćdziesiąt dwa czterdzieści pięć. Zaraz przejdziemy do niego. Talerzówka Lizard U dwieście czterdzieści, niebieska, czerwona. Bardzo ładna. Fiat dwieście osiemdziesiąt dwa N cztery. Stary samochód, działa, dlatego będziemy jeździć nim na giełdy. Taka stara szopa, że tak powiem. Kultywator z Unia Grudziądz, yy, prasa do bel oraz yy, Zetor trzydzieści jedenaście. Po dziadku oczywiście. Przyczepa samozbierająca Steron Zelon C F S dwa tysiące pięćset jeden D U nowa. Starsza raczej kosiarka klasa. Tutaj takie beczka paliwa, no ale to jeszcze nie upełniona. No i najnowszy do dzisiaj Unia Grudziądz. Yy, najnowsza dotychczas, bo dotychczas była najnowszy traktor to był Zetor, ale teraz już nie. Yy, przyczepa do B L, zielona, starsza troszkę, pod nazwą Tyler Lizard. Tu mamy akurat przyczepę Fortes T K H pięć Szar. Gdyby ktoś się pytał, gram na konsoli Farming Simulator dwadzieścia pięć. Też to jest seria na modach. Mamy tu też przyczepę Fortes T H K pięć. W sumie to jest to samo. No i też taką mniejszą przyczepkę do ziemniaków, na przykład wapno, dwie palety ziarna, opryskiwacz taki starszy, no i też nowe, yy, ten rozsiewacz. Gdyby ktoś się pytał, skąd moby, skąd mody z ModHuba. Yy, no i Zetor sześćdziesiąt dwa czterdzieści pięć, obciążnik czterysta pięćdziesiąt kilo, dopasowany idealnie. Mam nadzieję, że będzie nam dobrze działać z tym Zetorkiem. Tu mamy y, Rur pięć, Lizarda, y, tego, rozrzutnik. To jest też nowy. No i taki starszy raczej sprzęt dziadek używał, jak jeździł na pola pryskać. To jest taka beczka na kółkach, którą się wlewa oprysk, no i nie trzeba po prostu wracać, jak nam się skończył, uznajmy oprysk. No i to jest tyle na dzisiaj.
Wiem, że krótko, no ale to jest szybko, szybko, raz, dwa, trzy. A więc w następnym odcinku chciałbym bardzo, i to bardzo, kupić trzy pola ponad za trzydzieści tysięcy. No i żeby jakby to powiedzieć, żeby przynajmniej wyszło to jakbykolwiek, no bo jedno pole musimy kupić w dzierżawę, aby mieć dwa chociażby na jęczmień i na pszenicę. To trzecie w sumie, które ma iść w dzierżawę, musimy kupić, to będzie łąka. I wtedy będziemy robić sianokosy, o ile się uda jutro. To co? Yo i do zobaczenia.